Ziomeczki, w moim pierwszym filmiku na YouTube. Dzisiaj wymienię wam, co bym robił na YouTube i różne filmiki bym nagrywał, jakie i te. Gry to różne bym nagrywał z kolegami. Przykładowo dużo bym nagrywał gier. Przykładowo gry G T A cztery, Minecraft, Five Nights at Freddy's, no jeszcze, no jeszcze C S A, Five Nights at Freddy's trzy, dwójka jeszcze, Hill Climb Racing, Euro Truck Simulator dwa, dużo gier, dużo, nawet na PlayStation, ale na PlayStation to jest na razie awaria i przepraszam za światło, bo nie mam kamerki, bo mi się coś się stało z kamerką i na razie nie mogę nagrywać na kamerce, tylko na telefonie, przepraszam bardzo. No to za każdy like, za każdy film poproszę lajka, suba i subskrypcję. No i, i różne bym miał filmiki, przykładowo z G T A San Andreas, o, G T A San Andreas, dużo stron. Będzie link, link w opisie, w opisie tego filmu, albo nie wiem, jak jeszcze zdążę dzisiaj. Wszystko bym robił dla was. Piszcie w komentarzach, jakie gry chcecie, różne. Jutro nagram może pierwszy odcinek z kolegami z Minecraft w Bzyczu. No, to na razie to tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, do jutra.